Dodatkowy zasiłek opiekuńczy został przedłużony do 24 maja. Jest to ten zasiłek, który przysługuje rodzicom dzieci do lat 8 z powodu zamknięcia placówek oświatowych z uwagi na zagrożenie koronawirusem. Już od najbliższej środy, czyli 6 maja, mogą być otwarte niektóre placówki opieki nad najmłodszymi dziećmi. Jeśli taka placówka, do której uczęszcza dziecko, zostanie otwarta, ale nie będzie w stanie zapewnić opieki wszystkim dzieciom, wtedy rodzice będą nadal mogli wystąpić o dodatkowy zasiłek opiekuńczy. O to świadczenie będą mogli również starać się rodzice tych dzieci, których żłobek lub przedszkole co prawda zostanie otwarte, lecz rodzic nie zdecyduje się jeszcze posłać do niego swojego dziecka.